No tak, no chcieliśmy zagrać, żeby zaliczyć jednostkę treningową. Po pierwsze to y, nie mieliśmy gdzie nawet trenować, bo ani do lasu, ani do ani hali. A no musieliśmy sobie oczyścić boisko, żeby zagrać. No cieszę się, że wybiegali zawodnicy. No, nie ma kontuzji, to jest najważniejsze. I zaliczony trening, jeżeli chodzi o jakość, no, no nad tą jakością nie będę się wypowiadał, bo to w takich warunkach nie można nic przećwiczyć, nic pograć, grać w prostą piłkę. Tyle tylko. Zadowolony jestem, że pograli sobie czterdzieści pięć minut, niektórzy cały, i trening jest zaliczony.
Nie ma kajkowy!
Bliżej, bliżej!
Czas!
Bliżej kaczy!
Plecy!
Podaj! Bliżej!
Czas!